Top 10 brutalnych scen w grach. Krowa zjadająca psa. Big Chungus! Big Chungus! Królik Bugs, znany chociażby ze zwariowanych melodii, jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych animowanych postaci wszechczasów. Ten długouchy jegomość otrzymał parę lat temu drugą młodość dzięki memom opartym na odcinku z 1941 roku, w którym to Bugs przybiera na parę sekund swoją potężniejszą formę. Teraz jednak, jak spodziewają się gracze, możemy liczyć na dużego Chungusa w grze MultiVersus, gdyż Warner Bros. Złożyło wniosek o prawa do jego wizerunku. Big Chungus walczący z Batmanem czy LeBron Jamesem. Jestem za.
Whoa, you all right? Wow.
Terraria. No cóż, dla niektórych to nadal 2D Minecraft, jednak kto grał, ten wie, że daleko tym sentymentom od prawdy. Zresztą Terraria musi coś robić dobrze, skoro zyskuje takie wyniki. Gra ta została pierwszą pozycją na platformie Steam, która przy ponad milionie recenzji utrzymuje ocenę przytłaczająco pozytywną. Mimo upływu ponad 10 lat od premiery gra ciągle jest rozwijana i gra w nią mnóstwo osób, a ostatnimi czasy jej twórca, Redigit, podzielił się na Twitterze stworzonymi przez siebie konceptami mapy świata do Terrarii 2. Fani zastanawiają się więc, czy można to potraktować jako nieoficjalną zapowiedź. Twórcy Ninja Gaiden i NiOh zdają się całkiem dobrze odnajdywać w soulsowej formule, więc niektórzy mogą ucieszyć się na premierę gameplay trailera Wo Long, odpowiedzi na Elden Ringa od Team Ninja i Koei Tecmo. Gra ma być osadzona w II wieku w Chinach, w trakcie powstania Żółtych Turbanów. Produkcja ma stawiać na dynamikę, wzorem Sekiro ma nie mieć paska wytrzymałości, a pojawić ma się w niej ponad 10 typów broni. Walka wygląda naprawdę widowiskowo, więc pytanie to: czekacie? Widzieliśmy trailer World of Antera. Ma być to ciekawa pozycja dla miłośników pixel artu. Sami twórcy gry przybrali prostą pozycję marketingową. Mówią o swoim projekcie jako swego rodzaju pixel artowym Skyrimie. Spodziewać się więc mamy bogatej eksploracji, mnóstwo NPC-ów i przeciwników, wyborów wpływających na otaczający nas świat i elementy survivalowe. Za produkcję odpowiada małe, niezależne studio 81 Monkeys, a jego finansowanie odbywa się przy pomocy Kickstartera. Zagramy jednak dopiero w przyszłym roku.
Children not to walk my way. Tell your children not to hear my
Jeszcze więcej newsów dla miłośników Souls-like'ów. Wydane w 2014 roku Lords of the Fallen już niedługo doczeka się rebootu serii. Za grą stoi polska firma CI Games oraz studio Hexworks, a pokazany na Gamescomie trailer wygenerował bardzo dużo hype'u, mierzalnego chociażby tym, jak wiele osób dodało ją sobie do listy życzeń na Steamie. Pozostaje nam teraz czekać na zobaczenie faktycznego gameplayu i datę premiery gry. Na razie bowiem wiemy tylko tyle, że zagramy tylko na PC-tach i konsolach najnowszej generacji, ale serio, to jest naprawdę dobry trailer.
Ciekawe, czy w Lords of the Fallen będą krowy.